Dzień dobry wieczór, witam serdecznie wszystkich po raz pierwszy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. W końcówce ubiegłego roku wiele się w naszej polityce wydarzyło i właściwie to można by z tych wydarzeń wiele felietonów tworzyć i wielu ludzi tworzyło. I jakoś tak jednak na pierwszy rzut postanowiłem sobie wybrać dwie rzeczy, a każdą z tych rzeczy na inną okazję. I pierwszą kwestią, którą chciałbym omówić w roku bieżącym, jest zamach nowej władzy na media państwowe. Temat już dla niektórych stary, bo wydarzył się jeszcze przed świętami, ale spojrzę na niego trochę inaczej. Yy, zamach władzy na media, jak powiedziałem, ponieważ na pierwszy, drugi i trzeci rzut, rzut oka działanie władz politycznych odbyło się z pominięciem procedur prawnych, wielu komentatorów, najczęściej tych co bardziej prawicowych, co też o czymś świadczy, uważa, że wydarzenia prowadzące do najpierw unieruchomienia, a następnie przejęcia telewizji na przykład, czy innych instytucji mediowych, były zamachem stanu. To ma nawet sens. Za mojej pamięci media, jeszcze w czasach komunistycznych, często donosiły o tak zwanych zamachach stanu, tu i ówdzie. Najczęściej było to w jakichś odległych krajach trzeciego świata i najczęściej zamachy owe polegały na tym, że jakiś tam komitet ocalenia ludowo-narodowego i postępowego oraz sprawiedliwości, złożony ze zbuntowanych najczęściej wojskowych tego kraju lub jakichś członków innych paramilitarnych milicji, zajmował dwie, góra trzy rzeczy. Lotnisko, pałac prezydencki i siedzibę rozgłośni radiowej, z której nadawano wiadomość o przejęciu władzy. Stąd właśnie świat najczęściej wiedział o rzeczonym fakcie przewrotu zamachu stanu. Już jako student przeczytałem gdzieś jakieś wspomnienia przedwojennego radiowca, że największą obrazą dla początkującej radiofonii w drugiej R P był fakt, że w trakcie zamachu majowego w dwudziestym szóstym roku nikt nie chciał, nie był zainteresowany zajęciem y, y, siedziby radiostacji. No, taki ciekawy, archaiczny jeszcze, jak widzimy, zamach stanu. Jeśli chodzi o moją własną pamięć, to pamiętam, jak trzynastego grudnia osiemdziesiątego pierwszego roku media państwowe zostały wyłączone, a następnie włączono je stopniowo i nadawano. Najpierw przemówienie generała Jaruzelskiego, które szło chyba przez większość tamtej niedzieli, a potem powoli wprowadzono różne inne jakieś audycje, które miały dowodzić słuszności przeprowadzonego przez niego i tam jego ekipę zamachu. Pamiętam też, jak wtedy ludzie, społeczeństwo, chcieli ominąć ów monopol informacyjny, który w związku z postępem technicznym nie był taki zupełny, Bo przecież mimo zagłuszania prowadzonego przez władzę do Polski docierał sygnał radiostacji zachodnich i tutaj ludzie omijali. Sam słuchałem, przyznaję, Wolnej Europy, Głosu Ameryki, francuskiego Radia Międzynarodowego czy nawet B B C. I jeszcze pamiętam radia z Kanady, bardzo też lubiłem słuchać. Przeszukując za pomocą gałki radiowej różnych innych niż krajowe stacji, poszukując, napotykałem z czasem na takie też i kurioza. W postaci na przykład, to tylko starsi słuchacze, widzowie będą wiedzieć, o czym mówię, w postaci Radio Tirana i jego polskich audycji, z których wylewała się krytyka również rządu generała Jaruzelskiego, ale dokonywana z lewej strony barykady. Takie coś też było. Jako dwunasto-, trzynasto- i czternastolatek nie zawsze to wszystko rozumiałem, ale było nawet ciekawe. Chyba też wtedy narastało we mnie przekonanie, że media masowe, globalne, nie są obiektywne i zawsze, zawsze działają w imieniu swego jakiegoś suwerena. Idąc tym tropem, należy postawić sprawę tak. Wszyscy chcą dominować w sferę informacyjną. Każdy rząd chce, by słuchano tego, co on ma do powiedzenia, a nie czerpano informacji ze źródeł mu nieprzychylnych. W naszym systemie nazwijmy je źródłami opozycyjnymi. Obecny rząd postanowił, że wszystkie media masowe muszą znaleźć się pod kontrolą państwa. Zrobił to, co zrobił. Wspomniani przeze mnie zamachowcy z krajów trzeciego świata też tak samo robili. I tak samo uczynił generał Jaruzelski. Ciekawe jest to, że przy okazji złamali oni, nasi przedstawiciele władz, procedury prawne i tu jest dla mnie istota rzeczy. Najważniejsza część tego, co dzisiaj chciałbym powiedzieć. Na społeczeństwie dokonano pewnego zabiegu polegającego na niekamuflowanej niczym akcji pod tytułem zabieramy to, bo możemy i co nam kto zrobi. No i okazało się, że nikt nie zrobił nic. Co prawda dziennikarze dotychczasowych mediów rządowych przenieśli się gdzieś tam indziej, że telewizja Republika wzrosła znacznie, nawet więcej niż znacznie, pod względem widowni, ale zabieg na mediach pokazał, że taki ruch wykonać można. Skoro można, to pewnie niedługo władza rzeczona sięgnie dalej. No bo nie może być tak, że jakaś tam Republika albo jakakolwiek inna stacja będzie posiadać wielomilionową publikę. Ryzykuję tezę, że za jakiś czas takie inne te rzeczone media też ktoś zamknie lub przejmie, albo wyłączy, albo zniszczy finansowo. W zasadzie to jest wszystko jedno. Pamiętam z zapisków prymasa Tysiąclecia, że w latach pięćdziesiątych, przed jeszcze jego internowaniem, w Polsce ciągle legalnie wychodziło kilka gazet katolickich. Yy, taka wolność była.
Ale cenzura cenzurowała wszystkie możliwe artykuły, jakie się w nich miały ukazać, łącznie z opisem obrzędu Triduum Męki Pańskiej. I co? No nic. Zobaczymy oczywiście z czasem, czym się rzecz skończy. Ale wynik owego eksperymentu jest chyba ważniejszy niż sama akcja z zamachem stanu.